Halo, halo, cześć, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Escapist. Więzienie drugie, dzień drugi, kontynuujemy. Gimper, A K A Bibliotekarz, A K A the best respected fucking man in the entire jail, motherfucking city, fuck, fuck, fucker. E, kontynuujemy. Plan nasz na ucieczkę e, z drugiego więzienia jest taki, że dobra, musimy cele Roka i Szymczoka przeszukać i znaleźć zdjęcie rodzinne dla Kotarskiego. E, Cel nasz jest e, na te mm, Rojo, Rok i Szymczok. Oni chyba razem mają cele nawet. Tych raz dwa przeszukamy. Tam jest apel, ale nie wiem. Dziebie mnie to. E, tylko gdzie jest ich cela? No tu jest apel. Dobra, Mandzio coś chce. E, dobra, Szymczok coś tam ma. Spoko. Mm, ty mnie nic nie interesuje z tego, co ty sprzedajesz. Szymczok też nic nie interesuje z tego, co sprzedajesz. Gdzie jest... Tu jest cela Roka z Szymczokiem, dobrze, zajebiście. Przeszukujemy, bo być może będą tu przedmioty, których potrzebujemy. I jest czekolada Mandzia. No tak, to Mandzio mógł zgubić, to prawda? I nie ma tu niestety kolejnego przedmiotu, ale jest kubek, który nas interesuje. Magazyn na pewno, bo to lubią. Dobra, i zajrzyjmy jeszcze do Szymczoka na chwilkę. Zdjęcie rodzinne. Zdjęcie rodzinne chciał Kotarski, także natychmiast mu je dostarczymy, skoro już tu jesteśmy. Dobra, to odczepta się. Gorgonzola Kotarski jest, dzień dobry, zdjęcie rodzinne dla ciebie. Śniadanie, jeśli wtedy odwrócisz uwagę strażników, to będę mógł wymierzyć sprawiedliwość. Dobrze, odwracać uwagę strażników możemy, byleby zdobyć respekt. U Roka mamy dziewięćdziesiąt siedem, u Szymczoka jeszcze musimy trochę popracować. U Achusa dziewięćdziesiąt trzy, Klamer już trochę wzrósł, Kotarski już trochę wzrósł. Idziemy na śniadanie i na śniadaniu chcą od nas, żebyśmy odwrócili uwagę strażników. W gruncie rzeczy spoko. Czy stąd coś chcemy? Może jakieś, nie wiem... No, nie ma nawet sensu za bardzo. Dobra, przysługa dla Mandzia wyświadczona, bardzo ładnie. Spindalamy! pięćdziesiąt procent! Proszę się odczepić, dobra, ale dostaliśmy propsy u Mandzia. Usunąć grzebień z Roka i zegarek z Szymczoka jeszcze. No to gdzieś po drodze będziemy musieli to zrobić. Magazyn i kubek sobie to odłożymy. Mamy już magazyn, kubek yy, i tfu, ma, yy, kubek czekolady i zapalniczkę, więc jakbyśmy chcieli, to byśmy mogli ogłuszyć strażnika. Będziemy potrzebować jeszcze tak. Pytanie, czy zapalniczka jest jednorazowego użytku? Zaraz zobaczymy, bo yy, zapalniczka plus szczoteczka łamane na grzebień daje nam płynny plastik na przykład. Czy zapalniczka, zapalniczka jednorazowo jest, e, więc dobrze, będziemy musieli jeszcze jakąś zapalniczkę na pewno zdobyć, e, bo to nam się bardzo przyda. Łyżka, czekolada, latarka, atrament. Dobra, jakąś zapalniczkę sobie zdobędziemy na pewno. Popatrzymy do biurka Roya. Kabel nie. Kotarski. Co tam, Radosławie Kotarski? E, krem do golenia kostki mydła. Dobra, ty jesteś czyścioszkiem, widzę, Radosławie. Spoko. I idziemy do pracy, prawda? Stanowisko bibliotekarza, dokładnie tak. Talia kart, jest zap- zapalniczka, super, od Szymczoka zabraliśmy.
Pan Ciotek tam sobie chodzi, a my wyruszamy w takim razie. Święci się coś wielkiego, jak najbardziej, klamerze. Myślę, że nawet jakaś bejca serdeczna. My idziemy tutaj i teraz naszym zadaniem jest wziąć e, książki i poodnosić je do odpowiednich osób. E, mamy tak, dwie książki dla Szymczoka, kolegacy, jest dla Roya na pewno. Royson. A teraz tak, reputacji mamy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt siedem. Praca bibliotekarza jest idealna do zrobienia buntu, bo będziemy sobie ze wszystkimi poprawiać e, relacje. Kolegacy, proszę bardzo, krzyżówki dla ciebie. Szymczok, e, dwa, dwie dla Szymczoka, jedna dla Kotarskiego. E, jest Kotarski, Radosław. Dzień dobry, Radosławie. Twoje mądre książki, żebyś mógł w programie w T V P robić. I cóż ty masz za questa? Powiedz. Parszywego złodzieja. Prysznicę, żeby odwrócić uwagę. Dobrze. Pan Kutacz ma żonę, która złożyła pozew. To nawet zabawna sytuacja. Dobra, jeszcze jedna książka. Dwie dla Szymczoka, jedna dla Kolegacego. Dobra, no to idziemy w takim razie. Pan Kutacz. <laughs> e, może się dowiemy, gdzie pracują. Kolegacy jest ogrodnikiem, a Szymczok jest na rozładunku. Tylko gdzie jest e, rozładunek? No właśnie. Kolegacy jak jest ogrodnikiem, to będzie latał gdzieś po całym terenie. Tu są jakieś chwasty. To może go zaraz znajdziemy. Ale nie wiem, gdzie jest rozładunek. Rozładunek powinien być gdzieś na zewnątrz, więc Szymczoka powinniśmy znaleźć gdzieś tutaj, tak mi się wydaje. Dobra, przejdźmy tu jakoś, zaraz znajdziemy. Tu gdzieś kolegacy nie będzie latał. Gorgonzola jest. Klamer. A gdzie jest Szymczok w takim razie? Szymczoku, czy ci nie żal? Dobra, tu jest. Słyszałem, że Roy już szmugluje towar. Cześć Szymczok na rozładunku. Elo mordeczko, elo elo, tutaj mam książeczki specjalnie dla ciebie. Dobra, no i siedem pięć reputacji, super, dobra, norma robocza to sorry, Ignacy, twoje krzyżówki lądują na ziemi. Pięknie, sto sześćdziesiąt siedem mamy gotówki, bardzo ładnie. Będziemy musieli się przyjrzeć, jaki kolor... Ty coś masz na sprzedaż, żyletka, apteczka, krem do golenia, nie potrzebuję. Będziemy musieli się przyjrzeć, jaki... Eee, osiemdziesiąt sześć, dobra, ta reputacja wygląda bardzo spoko. Eee, będziemy musieli się przyjrzeć, jaki kolor e, klucza będziemy potrzebować, żeby, em, żeby otworzyć cele, a później, żeby otworzyć drogę do wyjścia. Ciekawe, jak to się robi buntem, jestem mega ciekaw, co, będziemy lać strażników wszystkich po prostu, czy w jakiś sposób to działa? Radosławie, masz dla mnie jakieś zadanie. Radosławie, Radosławie! Zdjęcie rodzinne znowu. Bardzo rodzinny człowiek z ciebie, Radosławie, przyznaję. Dobra, my sobie pompidło robimy. Tak, kolega, co tu przed czym my w trakcie ćwiczeń nie mamy odwrócić uwagi? Czy to dopiero w trakcie pryszniców? Dobrze. I musimy mieć na oku cele Roka i Szymczoka. Agu z Gorgonzolą się tłuką. Kto zrobi lepsze memy? Spoko. Tutaj sobie tłuczemy. Szymczok jak najbardziej. Szymczok robi cardio? Nigdy w życiu. Szymczok nigdy nie robi cardio. Nie dzieją się takie rzeczy. Książkę. Kolegacy oczywiście potrzebuje książkę, więc zaraz skoczymy ci takową założyć. Ty, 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 co, co się spruwasz? Na pewno mam jakąś książkę. Krzyżówki dla Ignacego. Nie mam książki. Niesamowite.
No dobra, spoko. Przejrzyjmy w każdym razie biurko Szymczoka i Roka jeszcze raz. Czy nie ma tam przedmiotów, które chcemy odzyskać. I zaraz musimy iść na prysznicę. A, czas wolny najpierw. Tutaj nie ma, bo w trakcie pryszniców musimy odwrócić uwagę. Nie ma tu przedmiotów niezbędnych nam. Klamer coś tam ma na sprzedaż. Spoko, jak tam reputacja nasza? siedem pięć. Gorgonzola, Mandzio. Z Mandziem siedem sześć. No jest okej, jest okej ta reputacja, ale będziemy musieli trochę zadbać. Siły trochę żeśmy zrobili, nie mamy broni żadnej. Jest to problemem. Dobra, przyjrzyjmy się teraz, jak tu wygląda kwestia um, uciekania stąd. A, możemy tu wchodzić. Ciekawe. Dobra, wyrzuć to. Um, będziemy musieli się rozejrzeć, których kluczy potrzebujemy dokładnie. Klamer, Gorgonzola. Ktoś mi mówił, że pan Paruwa ciągle się śmieje. Śmiesznie. Automat telefoniczny za odpowiednią kwotę daje nam podpowiedzi. Nieprzytomni strażnica. Może udałoby się utworzyć odcisk klucza i zwrócić klucz, zanim strażnik się zorientuje. Przynajmniej nie wyślą cię na początek do izolatki. Dokładnie. Musisz zaprzyjaźnić się ze współwięźniem w celi, jeśli nie chcesz, żeby na ciebie donosił. Dokładnie. Jeśli spróbujesz przeciąć zewnętrzny płot, czeka cię szok. Znajdź sposób na wyłączenie zasilania. Okej, to jest ciekawe, to jest dosyć istotne. Kotarski ma zapalniczkę jakąś na sprzedaż. Zapalniczka jest zawsze spoko. O kurna. Kolegacy z Szymczokiem się leją. Ale to kolegacy dostanie bije, będzie frajerem tutaj. Dobra, Achus. Pilnik klej, pilnik kabel. Do czego ja kleju potrzebuję? Potrzebuję chyba kleju. Achus, Achus. Dawaj klej. Kolega co tam ma gwoździe. No to tam. Co po gwoździach. Rocho. Z Rocho nic tutaj nie zrobimy. Gorgonzola jest moim typem z celi. Więc zaraz zobaczymy, jak tam z nim mamy stosunki seksualne. Dobra, to jest tak, pasta plus klej to daje nam gips, tak? Ewentualnie z talkiem jak zrobimy. Nie, nie z klejem, tylko z talkiem. Hmm, mamy talk? Nie mamy talku, a Gorgonzola ma? Nie wierzę, że on był jego ojcem. Nie masz talku, no dobra. To odłóżmy tutaj pastę do zębów. Um, nie wiem, to sobie tutaj połóżmy tak. Spoko. Czas wolny. Um, siła, inteligencja, spoko, spoko. Achus, a od ciebie już kupowałem. Dobra, przyjrzyjmy się jeszcze raz. Mandzio coś chce. Aha, mam za dużo przysług. Odwrócić strażników. Książka dla kolegacego, zdjęcie rodzinne dla Kotarskiego. Dobrze. Tak, tutaj są bramki. Nie wiem na jaki to... Na zielony najprawdopodobniej to zamykają. Tu jest przejście, tu jest czerwony. Klucz do generatora jest czerwony też, więc czerwonego klucza byśmy potrzebowali, żeby zrobić odcisk. Gips plus klucz równa się forma klucza. Czyli pastę plus talk potrzebujemy. W porządku. Pan paszteciarz. Achus, ty wiem, że chcesz handlować.
Czekoladę masz jakąś, spoko. Tego nie potrzebuję aż tak. Mało tutaj zrobię w tym czasie wolnym. Bardzo, bardzo mi się to nie podoba, że tak trochę mam poczucie, że marnuję czas. Dobra, chodźmy pod prysznic. Dzień dobry, dzień dobry. Bujamy się tutaj, jak pierdolony Rezus. Co tam za chwilę będzie? Jakieś prysznice ja bym liczył, ale tu nie ma pryszniców. Chyba że będzie jakiś, nie wiem, jakiś wieczorny trening czy coś. Kolacja. Dobra, elo. Coś tam se zjemy. Potrzebujemy klucz w takim razie od strażnika, faktycznie. Mandzioka coś tam chce. Ale mam za dużo przysług. Rok i Szymczok, to już sprawdzam. Prysznice, yy, Kotarski i książka. Zdjęcie rodzinne i książka potrzebujemy cały czas. Zdjęcie rodzinne i książka. Tu nie mogę nic przyjąć. Dobra, to idziemy stąd. Zaraz się trochę porozglądamy. Do tych biurek jeszcze raz zajrzymy. Czy nie ma tam przedmiotów, których szukamy. Ale teraz chyba gra już wylosowała, że trzeba by ich naklepać, żeby te przedmioty znaleźć. Mam takie wrażenie, więc już za bardzo nic tutaj nie znajdziemy. Odczepta się ode mnie, frajerzy. Biurko klamer. Gotowane jedzenie, spinacz. Książka jest. Kolega ci chciał książkę. Super, to mamy dla niego. Lekarstwo. Lekarstwo jest zawsze spoko, bo często to chcą. Biurko Mandzio i kolega Cego. Stanowisko bibliotekarza. Ciekawe, kogoś tam klepią. Zaraz poroznosimy trochę rzeczy. Na pewno książkę dla kolega Cego. Przepychacz, szczoteczka do zębów. Nie widzę talku u nikogo. Trzeba będzie talk kupić. Kolegacy, tu książka dla ciebie. Kolego! Kiedyś prowadziłeś swój biznes. To miłe. Dobra, masz. Dobrze. Ehm, tu schowamy, a nie schowamy. No to nie wiem, widelec damy na ziemię, a lekarstwo tutaj schowamy. Bingo. Idziemy na stanowisko bibliotekarza, będziemy zaraz roznosić książeczki, co nam tym bardziej zwiększa jeszcze reputację wśród więźniów. Klamer, co chcesz? Plakat potrzebujesz, spoko. E, plakat robimy magazyn plus taśma. No to jest dosyć duża przysługa, kolego. To jest dosyć duża przys- przysługa, przyznaję. Rojo, Achus, Gorgonzola, Rok, Achus. Dobra, tak rojową odklepiemy. Nie, do, do, dla Roka... No, pan paszteciarz, spoko. Weźmy. Czyli tak, dwie dla Achusa. Mandzio, Rojo, Gongor-, Gorgonzola, Rok. Mandzio, Achus. Na pewno dla Achusa coś mamy. Z tobą mam dobrą reputację, ale jak dam ci te dwie książki, to będziemy mieć reputację na takim poziomie, że będę mógł cię już zwerbować, prawda? Dokładnie, dziewięćdziesiąt dwa, więc jak cię kliknę, to możesz... Achus Honotu. Dobra, z Achusem możemy. E, Kotarski, czy mam dla ciebie książkę? Mandzio, Rojo, Gorgonzola, Rok. Mandzio, Rojo, Gorgonzola, Rok. Gorgonzola, mam dla ciebie... Z Gorgonzolą musimy sobie bardzo polepszyć stosunki. To koniecznie, dobra, dajmy mu, nie wiem. A zobaczmy ile, jak mu dam dwadzieścia pięć dolarów. pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, każde dziesięć dolarów o jeden nam zwiększa, to jest spoko. Dobra, trzeba będzie nad stosunkami z Gorgonzolą popracować, bo z nim mam przede wszystkim cele. I to jest dosyć istotne, to są kostki mydła. Mandzia chyba już żeśmy przeszukiwali, dobra. E, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo. Achus, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio Rojo. Kolegacy dostał wiep. Rok Mandzio Rojo. Rok Mandzio Rojo. Ile my mamy? osiemdziesiąt cztery, czyli jeszcze trochę nam brakuje. Ale masz questa za to. Nie mogę. Rok Mandzio Rojo, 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 pół godziny, Rok Mandzio Rojo, Rok Mandzio, dobrze. E, osiemdziesiąt dziewięć, więc książka dla ciebie. E, I Mandziu siedemdziesiąt jeden, więc książka dla ciebie. Daj, jakiego masz questa? Dobra, nie chcesz nam powiedzieć. Norma robocza wyrobiona, elo. Spoko, Gorgonzola. Z Gorgonzolą musimy coś zrobić, bo jesteśmy razem w celi, albo dajmy mu jakieś nielegalne przedmioty za chwilę i to będzie spoko rozwiązanie. Tutaj sobie zajrzymy. Tu i tak nas nie widzą. Pajace, tu się nic nie zmienia. Tu mamy tak, może troszkę siły. Dobra, co ja mam tutaj do zrobienia? Prysznic, ale nie było pryszniców w ogóle dzisiaj, to jest masakra. Dobra, usunąć grzebień z roka i usunąć zegarek z Szymczoka anulujemy sobie. I będziemy mogli dwie nowe przysługi przyjąć, żeby spróbować zrobić bunt. Nie potrzebujemy też za talkiem się rozejrzeć. Tak. Mandzio. Oficera Kutacza nie pobijemy, bo jesteśmy za słabi. Prysznice, zajebiście. Super, rok coś ma na sprzedaż. Lekarstwo, mundur strażnika, to ciekawe. Kotarski, nie rób siary. Kotarski, co jest? Halo. Nie, on ma questa. Nie lejcie go. Halo. Magazyn potrzebujesz, Radosławie, dobrze. A Gorgonzola, masz jakiegoś questa? No nie ma właśnie. Zdjęcie rodzinne, spoko. O nie, halo, nic nie mam. Nic nie mam, bo trzeba... Pierdolta się ode mnie. Co mam rzucić? A, bo klamera niosę. Dlaczego go niosę? Dobra, elo. Ej, no odwalcie się, sześćdziesiąt sześć procent mam. Co za pajace głupie. Dziennik. Zdjęcie rodzinne, plakat, magazyn, zdjęcie rodzinne. Czy mamy coś z tego? Magazyn. Magazyn dla Radosława. Dobra. Gdzie jesteś, Radosławie? Rządzisz, dzięki. sześćdziesiąt osiem respektu już, zobaczcie. Kolejna przysługa dla Kotarskiego Radosława. Nie chcę Roja bić, oficera nie chcę bić. Szymczok. No nie wiem, dobra. Apel. Szczęśliwi zwycięzcy. Klamer i Mandzio. He, pajace. Będziecie zwracać się do mnie jak do...
Dobra, pierdol się. Szukamy talku! Nie mogę znaleźć. You talking to me? Gdzie jest talk? Po co mi przepychacz? Ja pieprzę. Odczepcie się ode mnie! Co za pajace. Może u was się coś zmieniło. No nie, nic się, nic, nic się nie zmieniło. Nie wiem, do czego ten krem do golenia. Pasta do zębów. Ty masz coś nowego na sprzedaż, ty rok. Ty nie miałeś. Dobra, lekarstwo to wezmę, bo to jest zawsze spoko. Dobra, gorgonzola, byle by nam tu nie bruździł. Rzuć to. No bo biurko podniosłem to od razu, tak? A to nie jest to z tym? Nie, nie tak, tylko tak? Nie. Klej. To nie jest klej z tym? Pasta do zębów, klej. Nie. Talku potrzebujemy, no nic. No nic, no i co my tu zrobimy? Psst, chodź się ruchać. Chcę z tobą lepszą reputację mieć, gościu. O, poduszkę mu zabrałem za pajac. Heh. Bardzo ci tak dobrze. Dobra, elo. Mam cię w dupie. Dobra, w następnym odcinku będziemy musieli się przyłożyć ostro, żeby ruszyć trochę z kopyta. A póki co, wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!